Wystawie towarzyszy bogaty program edukacyjny. Po dwóch wykładach, podczas których przyglądaliśmy się kobietom w Bauhausie, Polakom w Bauhausie, zapraszam na spotkanie dotyczące queerowego Bauhausu. Else Mögelin była artystką głęboko wierzącą, żyjącą w końcu XIX wieku do lat 80. wieku XX, dla której tożsamość była trudnym tematem, trudnym w ekspresji, ale te wątki tożsamości seksualnej były dla niej i jej twórczości niezwykle istotne. Większość tkanin od 1930 roku tworzyła we współpracy ze swoją partnerką Janę Ganzert. A temat queerowego Bauhausu jest dzisiaj coraz częściej poruszany, ma już swoją literaturę, którą chciałbym wspólnie z Państwem prześledzić.